Siema, siemaneczko! Z tej strony Maciek przez małe M. Witam was w kolejnym odcinku Grow a Garden w Robloxie. Tutaj rósi ogródek pięknie, ładnie rósł, ale siema, siema, siema.
Cześć, Maciek!
Ty, ale mój ogródek też w sumie pięknie, ładnie, bo pod ostatnim odcineczkiem zakończyliśmy tym, że miał mi Dragon Fruit ulośnąć i ulośnął.
Ej, zobacz, masz nawet złotego Dragon Fruita.
Nawet złoty się trafił Dragon Fruit, zbieramy go szybciutko tutaj, ty.
Idź, Maciek, sprawdza, ile możesz tego jednego Dragon Fruita sprzedać. Jestem bardzo ciekawa, ile zarobisz.
Za jednego Dragon Fruita ile mogę?
Tak, musisz...
Dragon Fruit Gold, on waży 13 kg aż.
Tak, i idź. Wow.
13 kg czystej.
No to chodź do pana i kliknij u niego, nie, że chcesz z nim pogadać i spytaj się, how much is this worth?
Tak. How much, czyli jak to jest dużo warte? Ile? Bo nie widziałem, jeszcze raz.
Tak. <laughs> Nie zobaczyłeś?
<laughs> Ile to jest warte? 118 tysięcy cebulionów.
Wow! Nie no, Maciek, no bo... Cebulionów?
Na cebulionów.
To są cebuliony? To są cebuliony? O!
Nie wiem, no C to łamane, no to załóżmy cebuliony będą, cebuliony. Dobra, całe moje inwentory.
Maciek, zobacz, tutaj się event zmienił.
Oj, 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 coś już nowego? Ja jeszcze na żeby pszczółek pozbierać. Miodek, miodek.
Zobacz, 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 co u niego można robić. Można jakieś... Patrz, możesz się skraftować na przykład.
Kraftować coś.
Ej, dobrze!
Select recipe. Ty, u niego można kraftować teraz. Jakiś lumie, honeysuckle bee, nectar ton.
To ja chcę coś Dawaj, Maciek, kraftujemy u niego ten. Musimy mieć u niego 10 miodków i jeden paczkę kwiatków.
No, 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 no. Tylko poczekaj, co ja potrzebuję teraz faktycznie?
Musisz kupić paczkę nasion.
I want to... Nie wiem, co mogę kliknąć.
No dwójeczkę, Maciek.
A, dwójeczkę to ja mogę w kiblu, a nie tutaj.
Maciek!
I want to trade honey, ale nie mam trade honey, mam 8 sztuk.
O nie, jeszcze muszę cię wspomóc, bidaku. No dobra, chodź, dam ci coś, żebyś miał ten miodek i kup.
Czekaj, a dobra, dobra, później wrócimy do jajek, tylko zobaczę, czy są fajne jakieś. Mamy pół godziny, czy ile mamy teraz na wybór jajeczek lepszych?
Powiem ci, poczekaj na jakieś lepsze, może ci się trafi legendarne i będziesz mógł kupić za 3 miliony legendarne jajko!
Ta, leżeć za 14 minut, więc damy radę, dobra, sel, nie.
Idealnie.
Ja pozbieram tutaj szybciutko i zasadzamy dalej kolejne roślinki, żeby rósł ogrodek, co?
Maciek, ale my musimy skraftować te fajne eventowe rzeczy. Zobaczymy, co nam się trafi. Chodź, dam ci trochę miodu.
No dobra, to przy kupcu się zaraz spotykamy, dobra?
Dobra, nie no. Moje piękne miodowe kokosy muszę ci oddać, no nie wierzę.
Co? No, coś za coś, coś za coś.
A co mi dasz? A co ty mi dasz?
Pomidorka, bo lubisz, a ja nie lubię.
To ja nie chcę twoich pomidorów.
Uczciwa wymiana, uczciwa wymiana. Co ty gadasz w ogóle teraz?
Nie, nie chcę twoich pomidorów, Maciek!
Dobra, sprzedajemy, bo płaczę, ty. Sprzedajemy całe moje inwentory, ile? 93 dostaliśmy.
Dobra, chodź do pszczółki.
Spoko. Czekaj, bo nie sprawdziłem tutaj, co jeszcze mamy. Bambusy? Bambusy warto, czy nie warto?
Tak, warto, bierz wszystko.
Biorę bambusy! Ile ich sztuk jest?
Dobra, bierz.
Dobra, mam ich.
Wszystkie kupuj.
Czekaj, tylko teraz do ogrodku pójdziemy.
A on prosi słonecznik.
Ty, słonecznik?
A skąd ty... A ja nie mam dla ciebie słonecznika, gościu.
No.
Masz więcej hajsu ode mnie, se kup.
Zasadzamy, zasadzamy, zasadzamy wszystko. Całe roślinki zaraz będą posadzone.
Dobra, dam ci ten słonecznik, pewnie jakiś event chce...
Nie dawaj mu!
No ale on chce jakiś event zrobić, będę miła i mu dam.
Nie!
Dlaczego?
Masz mi dać!
Dodam ci ten drugi.
Nie!
Tak, dam ci drugi słonecznik.
Nie!
Tak.
No i nie.
No Maciek, bo ten gościu, nie wiem, któremu mam dać.
No i dobra, i tutaj miodek, no, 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 no. Dawaj tu do mnie szybko.
Masz tego kokosa i robię miód i event.
To nie jest kokos.
To jest, Maciek, polany miodem kokos.
No jakoś nie czuję tego. O ty, u mnie brązowy był przez chwilę.
To nie ten! To nie ten! No, dawaj, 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 Maciek, dawaj. Robimy ci miodek, żebyś było cię stać na te, nasionka.
Co mam zrobić?
No brawo, Maciek, udało ci się! Dałeś sprzedawcy.
O co ci chodzi, ty? Po co mnie wysyła do znajomych, no?
Masz jeszcze jeden.
A po co mi tyle?
Bo musisz mieć 10 miodków i 10 miodków, żeby kupić u pszczółki nasionka.
Nie mogę.
Bo musisz poczekać, aż ci się najpierw ten pierwszy miodek wygeneruje.
No i zobacz, co mu wyszło takie duże.
Co?
On mi daje kokosi.
No to bierz, jak ci daję.
A dziękuję bardzo za kokosia. Dziękuję bardzo.
No.
Fik. Dobra, co muszę zrobić jeszcze?
<laughs> Dobrze, Maciek!
Co jeszcze muszę zrobić? Trade honey, ta?
Tak, i kup nasionka, tylko ich przypadkiem nie otwieraj.
Nasionka, które te pierwsze. Flower seed pack, tak?
Tak, Maciek.
Jedno mogę kupić na razie, zaraz drugie.
Tak, i nie otwieraj tego tylko, proszę. Ile masz teraz miodków?
8 jeszcze. Zaraz za 5 sekund mi się zrobi tu kolejne i będę mógł oddać królowej.
Dobra. Dobra, masz jeszcze jeden.
Nie. Za dużo już mam.
Przyda ci się miód!
Za dużo już mam.
<laughs> Zaraz będziesz płakał, że ci miodu nie daj. Dobra, nie kupuj! Co ty robić chciałeś?
Nie mogę. Nie mam miodku.
Ile masz miodku? 10?
Dobra, już wszystko jest git, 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 git.
Masz 10 miodku i...
Wagowo.
Maciek, masz 10 miodku i...
Co?
Nie kupuj nic od pszczółki!
I want...
Nie chcesz tego zrobić!
Ale... Never mind.
Maciek, idziemy tutaj, zobacz!
No i idę, dobra, i co mam zrobić?
I robimy to pierwszą recepturę, Crafter Seed Pack, widzisz? Musisz mieć...
Crafter sheet pack, no robię, craftuję.
No, tak, i teraz musimy im dać te rzeczy, które tutaj było trzeba...
Ale po co mi to?
Maciek, dostaniesz unikatową roślinkę!
To nie jest roślinka, to jest crafter seed pack, a nie roślinka. Ale unikalne roślinki są dalej, widzę.
Tutaj widzę, co, no mam kliknąć tobie?
Maciek, będziesz mógł zrobić fajne rzeczy, nie marudź.
Dobra, kraftuję, kliknąłem crafting, kraftuję.
No to craftinguj.
No, craftinguję mój miodek do odbioru, dobra. Fik.
Ile masz miodków? Jeszcze ci potrzeba, czy nie potrzeba, bo nie wiem.
Nie wiem, zaraz się dowiem. Po co mi dajesz?
Maciek, bo ci się przyda!
28 mam teraz. I want trade, I can honey, I want to trade honey.
No nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, Maciek, nie wierzę. Dobra, Maciek, powiem ci tak.
Ale co, mam jeszcze wziąć flower seedów, czy co?
O, kokosa! Dawaj do sklepu, kokosa możesz kupić, szybko, dawaj!
Sell, seed, szybko, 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 kokosy, kokosy, coconut, coconut, jest, mam kokosa.
Tak, kokosy, kokosy. Tak, i sadź tego kokosa szybko.
Dobra, idę do gardenu, kokos.
No, wiesz, że miałeś blisko, nie musiałeś się teleportować.
I muszę się teleportować za każdym razem, dobra.
O, jaki pomidor ci urósł! Ty to widzisz?
Tak, o, pomidoro!
Ej, dobra, Maciek, zbieraj swoje bambusy i możesz je teraz sprzedać. Ciekawe, ile zarobisz hajsu.
Nie wiem, czy chcę sprzedawać, bo jeszcze tutaj mam te flower seed pack jakiś.
Jakim cudem? Ile ich kupiłeś?
Nie wiem.
Dobra, otwórz go, może dostaniesz coś rzadkiego.
No nie, no czekaj, bo może tutaj można... O co chodzi?
A ty, czy masz tutaj czas, że coś ci się kraftuje, czy nie?
O... A teraz mi się kraftuje.
No nie wierzę, Maciek! <laughs>
Kraftuje mi się teraz dopiero! Ja cię kręcę, ty,
Ja nie wierzę, Maciek, ale to skopałeś.
abym sprzedał w ogóle i to by były dopiero śmieszne rzeczy, co?
<laughs> Nie, nie, no nie wierzę, nie wierzę, ty to jesteś idealny, naprawdę.
Ty, a gdzie jest mój miodek? Dobra, jest 28 i jeszcze mam jednego. Dobra, sprzedaję.
Ciekawe, od kogo to masz? Ciekawe.
Marcheweczkę?
Nie, dziękuję, ale możesz sobie ją posadzić.
Aha, no dobra. Garden, marchewkę, dobra, posadźmy to.
<laughs>
Dobra, teraz mogę wszystko posprzedawać, bo teraz już bezpiecznie się czuję.
Dobra, Tak, zbieraj wszystko z ogrodu, ale wiesz, gdybyś miał nawet nasionka, to byś ich przypadkiem nie sprzedał, także spoko.
A kto mi zabrał tego mojego dużego pomidora?
No na pewno nie ja, Maciek.
Ja też nie, ktoś mi zabrał pomidora.
Maciek! Maciek, pomidora nikt ci nie ukradł. Sprawdź w swoim ekwipunku, ile masz pomidorów.
Ktoś mi musiał zakosić mojego dużego pomidoro.
Maciek, wróć się, wróć się tutaj i trzymaj E i zbieraj wszystko ze swego ogródka.
Czemu? A czemu E3 tylko trzymać?
No bo wystarczy tak zbierać plony. Zbieraj.
A, no dobra, bo ja to czas klikałem i klikałem i klikałem, a nikt mi nic nie mówił, że tak można.
<laughs> Nie wierzę. No to ci właśnie powiedziałam.
Dobra, tutaj też, ty krzaczor to ja w ogóle bym wyciął w ogóle, brzydki jest.
Ej, zobacz, w ogóle na drzewie możesz zebrać swoje te hive fruits. Nie wiem, czemu nie zbierasz.
Gdzie?
No, urosło ci drzewo, nie?
No ta, ty, no faktycznie, ty, bo ja tam, bo ja tam skoczyć nie mogę.
No to... No, no, no. A nie umiesz się wspinać po swoim drzewie?
Jest problematyczne.
<laughs>
Jak tam mam podskoczyć, jak to nie da rady?
Nie wiem, Maciek, chyba ty byś musiał tu coś...
Dobra, ja sprzedaję.
Może tą beczkę tu przestaw, to będziesz mógł tu wejść.
Czekaj.
A różyczki zebrałeś?
Jakie luziczki?
No różę masz posadzoną, Maciek, przecież tutaj, zobacz.
Ty, no rzeczywiście.
O!
Ty, ale ona kujka, kujka ona, kujka, kujka.
Nie, no nie wierzę.
Dobra, nie mogę.
Nie, to jest róża bez kolców, to jest bez kolców róża.
Dobra, nie mogę tego zrobić tutaj już więcej.
No dobra, to i sprzedaj wszystko jak leci.
Dobra, sprzedaję, sprzedaję, sprzedaję. I want myself my inventory. Masiakra, ty, dobra, pokaż mi, co tam u ciebie się zmieniła.
Nie wiem, idź popatrz, a idę zobaczyć, po ile mogę to sprzedać, bo mam coś ciekawego.
Chodź tu, pokaż mi! Co tutaj ci się wydarzyło? Tutaj masz jakieś różyczki zamrożone.
To tylko 189.
Żółw ci chodzi, żółw ci chodzi po terenie w ogóle. Co się dziwię?
No przecież wiem, Maciek, że mi...
A co to jest?
Co?
Lilia jakaś taka.
Ale ona, ale już ją...
Ja nie
Maciek, bo już ją zebrałam, ona tak wygląda, patrz.
Ale ty mi ją wcześniej nie pokazywałaś, no.
No bo ona przed chwilą tu urosła. Co byś chciał ode mnie?
A co ty, zobaczmy tutaj w ogóle.
Na co? Na co patrzysz? Na co patrzysz? Gdzie ty jesteś?
Patrzę, co jest.
Maciek!
Ogórasy, to ja nie chcę. O, jabłoń może mi urosnąć, spoko, jest jabłoń.
Ja... To jakie ogórki? Jakie ogórki? Skąd masz ogórki?
Jabłoń!
To co mówisz ogórek?
Jabłoń!
To co gadasz ogórek?
Jabłoń powiedziałem, nie ogórek, no.
Maciek, jeszcze możesz sobie kupić dynię.
Seed. Paka.
No, dynię se kup.
Mango. Dynia, dynia, dynia. A jest dynia, dobra, jest jedna dynia. Po co mi jedna dynia?
Tak.
Jedną dynię już mam na sobie. O, tu zasadzimy ją.
<laughs>
A ty co mi tutaj stoisz? O, dziękuję bardzo, wziąłem łapeczkę w górę, dziękuję.
A jeszcze marudzi, że po co ci tu stoi? Dostał łapeczkę w górę za free.
16. Ty, lecę tam zobaczyć te jajka, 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 bo jakieś chyba lepsiejsze. Nie, za 4 minuty.
Nie, jeszcze się nie zmieniło. Maciek, ogarnij się.
Za 4 minuty, dobra, za 4 minuty, za 4 minuty się zaraz wszystko zmieni. Cała farma się zmieni. O, jaką tutaj ma piękną, wielgachną farmę. O, miodek mój.
Chcesz coś? Chcesz drogie rzeczy?
Mam 38 miodku.
Chcesz drogie rzeczy?
Nie, mam 38 miodku.
O!
No, dzisiaj w odcineczku otwieramy tego eksa i tutaj patrzymy, to w nowym crafting table dostajemy, co ciekawego tutaj dostaniemy wszystkiego, tak?
No. Tak, coś na pewno super tu dostaniemy, mówię ci.
Pokażemy to, pokażemy to. Tropical Miss Sprintel, ty tutaj takie rzeczy godzinowe, tutaj ty tutaj masz coś ten, z tego, nie wiem, ananas, nie, nie, nie ananas, arbuz, arbuz, arbuza coś masz tutaj.
Co? O, arbuza, arbuza! Idę, pobiegnę, Maciek, biegnę! Ej, ale w ogóle...
Zaraz zobaczymy co tutaj, ty, jaka pszczółka w ogóle, która sobie lata z jakimś, nie wiem czym, koszyczkiem.
Czekaj. Ej, ja bym go chciała, ale zobacz, 250 miodków potrzebuję, purpurową dalię, słonecznik i... A, to ja już wiem, dlaczego oni tak ode mnie wszyscy chcą słoneczniki, żeby to zrobić.
A gdzie jest słonecznik?
A tu...
No co... A to już...
Słonecznik, 4 godziny ten i 250 miodku, ja mam tylko 38.
Tak, bardzo, bardzo drogo.
No, no.
A on by ode mnie chciał. Ale macie...
Ale po co mi tutaj zawracać gitarę, jak ja na razie jeszcze nie umiem i nie mam nic?
A bo on do mnie chodzi i się pyta.
A, no dobra, ja pozbieram u siebie farmę wszystko. Zaraz się wszystko zmieni, no.
Dobra, Maciek. Dobra, ale to chcesz coś drogiego, czy nie?
No nie!
No to nie!
No. No, zbieraj wszystko teraz szybko tutaj, fik, fik, fik. O.
Uuu, Maciek, kwiatki lawendy możesz kupić u pszczółki.
Zaraz, no, ja, takie drzewo urosło, że ja nie mogę zbierać, a te dragon fluidy mi urosły, czy nie urosły? Czy to po prostu wygląda tylko, a nie można tego zbierać?
Nie, one Maciek jeszcze ci rosną, ale poza tym weź tą beczkę, co tu stoi, nie?
Gdzie?
Tutaj stoi twoja beczka, tutaj Maciek.
Ale gdzie?
No tutaj stoi, podejdź do mnie, to zobaczysz.
Ale gdzie ją zabrać?
Tu ją przestaw, tu, to będziesz mógł wskoczyć, o tu ją przestaw.
Nie będę mógł wskoczyć.
Będziesz mógł, jak ją przestawisz.
Jak ją dyslojem?
No, znaczy na narzędzia kliknij na górze, po lewej.
Narzędzia, ogóły i
I przestaw ją. I tu ją postaw, gdzie ja stoję. No.
No dobra, próbujemy. Uwaga. Testing number one.
No, stawiaj.
No jak? A.
Coś jeszcze wyższego. A jakbyś drzewo przesadził?
Ja nic nie będę przesadzać.
No jakbyś przesadził, to byś mógł tu wskoczyć.
Nic nie będę przesadzać.
Bo ja nie wiem, czy ja mogę przesadzić u ciebie.
Ja nic nie będę przesadzać.
Czekaj.
Nie ma opcji takiej.
A mogę ci to dać? Nie mogę.
Nie. To zostaje tu, gdzie było i tyle w temacie. No, nie wiem, co to jest.
Nie wiem, ja też nie wiem, co to jest. To jest snobek siana chyba. Tak mi się, Maciek, wydaje, ale pewności stuprocentowej to ja nie mam.
Postawię to na środku i ja muszę się rozejrzeć. Co to jest w ogóle, widzowie?
A wiesz co, ja bym bardzo chciała, żeby w sklepie się pojawiło słodkie jabłuszko albo fasolka.
O, co tutaj mi rośnie? Ty, jakie to duże będzie to kokosiów w ogóle.
No Maciek, spójrz u mnie, jakie są wielkie kokosy.
Lol. Aha, a, to ja mogłem to postawić obok. No ale dobra, trudno, trudno.
No będziesz musiał potem hajs wydać.
Trudno, trudno, nic nie będę wydawać. Wszystko na razie jest po mojej myśli, tak.
<laughs> Po twojej myśli, tak, tak.
Oszukamy, że tak, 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 tak.
Jasne, Maciek, jasne. Za 14 sekund ukażą się nowe jajka na mapie.
14 sekund? O, to szybko, trzeba posadzić szybko.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gdzie to są marchewy?
O, Maciek, noc nastała.
Co? No i co?
I nie masz jajka. Masz jajko uncommon albo common.
Nie, ja idę zaraz zobaczyć.
Nie ma dla ciebie legendarnego jajka.
I want to sell my inventory, tak.
Możesz, ej Maciek, ale możesz zrefreshować sobie jajka za jedyne 90 robuxów.
Biegnę już szybko, tutaj za 10 sekund, za 10 sekund, za 11 minut będziecie mieli to eventowe coś, co dostałem, a teraz pobiegnę tutaj szybko, zobaczę, co są jajka.
Co będziemy mieć?
I co, że noc?
No masz słabe jajka. No bo jak masz noc, Maciek, to roślinki niektóre będą księżycowe i będą droższe. Wiesz? Zrefreshuj te jajka za 90.
Źle flesiować?
Tak, dawaj, może teraz trafić się legendarne.
Źle flesiować?
Refreshuj! Masz robuxy!
Le flesiuję, le flesiuję.
Wydałem! Będziesz miał! Wydałem robuxy! Wydałem robuxy! Dawaj, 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 dawaj! Rób to, rób to, rób to! Jakie masz?
Come on, come on, come on.
No nie gadaj!
Jeszcze raz.
O, dawaj, dawaj!
Jeszcze jeden.
Ja cię nie namawiam do wydania robuxów, ale dawaj, dawaj! Robisz to.
No dawaj, dawaj, dawaj. No, czemu mi nie zatwierdziło?
Dawaj, dawaj, dawaj! Jakie masz? Jakie, jakie, jakie?
Uncommon, common, uncommon. No to ja nie wiem, czy to tak cięć był.
No ja cię, ale bez sens.
No. 200 robuxów się poszło, no.
180, ale okej.
No, 200.
180.
200. Dla mnie jak 200, dla mnie jak 200.
Jakie dwie? A, zaokrągliłeś sobie.
Ta, o, mogę zebrać sobie tutaj Dragon Fluida,
I papryczka ci tu urosła, Maciek.
Dragon Fluid może być? Nie, nie, jeszcze chyba nie.
Papryczka ci urosła, dawaj to mi, zbieraj ją.
Biegnę szybko już tu pozbierać papryczki tu i tam.
<laughs> Ej, ale zobacz, mi cały czas coś pokazuje, że moje rośliny zmutowały.
O, to jakieś zombie będzie chyba. I want to sell my inventory, dobra.
Nie, nic nie będzie żadnych zombiaczków, no co ty.
No dobra, to tutaj czekaj, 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 tu musimy zobaczyć. Dobra, widzowie, ja wam zrobię przejście, widzimy się już dosłownie tela. No i dobrze, już czekaliśmy na tą chwilę, właśnie jest. Mamy to, zebraliśmy paczkę z crafting table.
Mamy! Pokaż, Maciek, co wylosowaliśmy w tych paczkach!
No już pokazuję, stańmy tutaj troszeczkę z boczku i uwaga, uwaga, uwaga. Otwieram paczuszkę w tym momencie. Otwieram, losujemy, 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 losu, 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 losu.
Ja też. Co masz, co, losu, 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 losu. <gasps> Mam!
Suckule tarale coś dostałem.
A ja legendę, Maciek, dostałam!
Ty legendy dostałaś, ja dostałem lalę. Dobra, idę zasadzić.
Wow! Idziemy sadzić. Ja też. Ej, ale ci to, co ci takie tutaj... A, to twoja dynka ci urosła, dobra.
Muszę...
<laughs>
Dobra, musimy teraz tak. Sucuculent. Co to sucuculent jest? Co to jest sucuculent?
Kaktus chyba, czy nie?
Sucuculent. I tutaj patrzę na ten sucuculent.
Maciek, co ty dajesz? Co ty do mnie mówisz?
Sucule.
Co ty do mnie mówisz?
Szukam to, co dostałem. Nie, bo tutaj tego nie można. Gdzie tu można zobaczyć, co ja dostałem?
Ale co ty...
Suculent, seeds.
Maciek, co? Ja cię nie kumam.
Nasionka? Nasionka <laughs> trzeba tutaj szybciutko zobaczyć. Szukamy suculent, czy coś takiego tutaj jest do kupienia. Nie ma? Ty, no nie ma.
Aha, a gdzie to posadziłeś? Gdzie to posadziłeś?
<laughs> Biegnę.
Gdzie to jest?
<laughs> Tutaj! Rośnie mi 20%.
To jest to... No to właśnie ci rośnie, no to... Ej, ale szybko ci to rośnie.
Co to jest? Mega szybko to rośnie, co to jest?
Maciek, bo to jest unikatowe i to zdobędziesz tylko wytwarzając to tam, tworząc, a tak normalnie tego nie kupisz.
Aha, dobra, myślałem, że jestem...
To jest takie unikatowe, to jest takie unikatowe.
Dobra, rozumiem, pozbieram tu szybciutko. Ty, odsuń się, nie psuj mi, nie psuj mi.
<laughs> Chciałam ci wykopać, sorry.
A co to mi rośnie? A, kokoś. Jaki kokoś rośnie duży.
Poka, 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 gdzie?
Rośnie duży.
Ej! Będziesz miał naprawdę gigantycznego kokosa, nawet ja takiego nie mam. A on ma dopiero, Maciek, 4%.
O, ma 4%, to będzie kokos wielgachny.
On będzie gigantyczny, trafia ci się gigantyczna roślinka chyba.
Dobra, pokaż mi teraz to swoje, co tam zrobiłaś szybko.
No sadzi się, tam rośnie, musisz iść i zobaczyć.
Ale gdzie? Pokaż gdzie, pokaż gdzie, pokaż gdzie. Cześć, żółwiu.
Chodź, za mną, za mną, tutaj rośnie, to, w to z fioletowym.
No. To? O, to też fiolet corn.
Tak.
Czy jakieś fioletowe co? Co?
Fioletowa kukurydza, o, posadzę ją koło kukurydzy. Zobacz, tu ją posadziłam.
Fioletowa kukurydza! Ale fajne.
Ej, myślisz, że będzie droga?
Na pewno będzie wyjątkowa, na pewno. No to...
To jest legendarna w ogóle.
Dobra, to już wszystko w takim razie. W dzisiejszym odcineczku, widzowie, słyszymy się w kolejnym Grow a Garden i w kolejnych odcineczkach codziennie o 15:30, a w weekend o 14:00. Pa, pa!
Pa!